Witajcie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Ucholek, jesteście na kanale Ucholek Game i cała reszta. Dziś na kanale taki bardzo dla mnie wyjątkowy unboxing, bo, unbox, bo unboxing gry yy, na PlayStation dwa. Jest to bardzo rzadki tytuł. Jest to tytuł Castlevania, a zaraz ją otworzę i pokażę, w jakim stanie jest. Może tutaj gdzieś pokażę filmik z, nagrany od sprzedającego, który mi sprzedał tą grę w bardzo fajnej cenie, bo to jest trochę unikat. W bardzo fajnej cenie mi ją sprzedał i ładnie z nią się obeszedł, jak ją sprzedawał i wszystko razem, o wszystkim mi informował. Mam trochę jego nagrania nawet, jak mi wysyłał na maila. Może tutaj wstawię gdzieś, jak mi pokazywał to wszystko. Ja nie przedłużam tego wszystkiego, całego unboxingu. Boję się, żeby tylko jej nie zahaczyć, bo szkoda. Tutaj sobie wys- pozwoliłem wystawić moją jedną część Castlevanii, Curse of the Darkness, którą zdobyłem dwa lata temu z pewnych z Lombardów. Opowiadałem o tym już raczej tam kiedyś na kanale. O, jest tutaj, ukazuje się giereczka. To będzie taki, moim zdaniem, króciutki filmiczek, odcinek unboxingu, ale chciałem go yy, zrobić pojedynczego, bo bardzo chciałem mieć tą grę, żeby mieć kolekcję Castlevanii na PlayStation dwa. Zresztą dla fanów i dla kolekcjonerów to naprawdę jest spoko rarytasik. Dałem za niego pięćdziesiąt pięć złotych, powiem szczerze, już. O, Castlevania. To jest niby ta część Lament of Innocence, jak dobrze myślę. Najpierw sobie, zobaczę sobie tak. To jest chyba po hiszpańsku, chyba. Jest wszystko ładnie w kompleciku, ładnie to zabezpieczenie. Płyta jest ponoć porysowana mocno. Zobaczę, jak to wygląda instrukcja. Zresztą z wami się podzielę całą instrukcją. O, ładnie. Nie wiem, czy to jest hiszpański do końca, jaki to jest język. Ale fajnie to wygląda. Instrukcja elegancko opisana, opisana, <laughs> opisana, opisana, przepraszam. Bardzo ładnie Castlevania na PlayStation dwa. Tak szybciutko tak sobie obejrzymy tutaj te screeny. Jak to się gra, tutaj czym się, jakie się ma mocy, co się zbiera. O, proszę. Elegancki Elegancki, kurde, plakacik taki na środku instrukcji. Kurde, piękny. Nie wiem, jak tam u was widać, ale u mnie to to pięknie wygląda. Ciekawe, jak jest druga strona, czy jest w ogóle druga strona. Niestety nie jest, nie można. Nie można sobie tego wyrwać i gdzieś powiesić, niestety. Ale ładnie to wygląda. Ładnie. Proszę bardzo, zobaczcie jeszcze raz. Tak wygląda ta Castlevania. Tutaj są Leon Belmont, chyba tym będziemy grali. Ogólnie to jest nasz y, bohater w grze. Raczej nie wiem, bo nawet nie widziałem za dużo gameplay tej Castlevanii. Fajna książeczka, gruba. Powiem wam szczerze. Pudełko w stanie zacnym. Okładeczka, nie, pudełko można wymienić, ale ogólnie yy, jakość tego wszystkiego fajnie to wygląda. Yy, o, proszę, wszystko pokażę. Numer może jeszcze nawet pokażę. Tutaj te screeny i tutaj opis, tutaj features, co tam jest na płycie. Castlevania Symphony of the Night. Tutaj czy, czy tutaj powinna być jeszcze jakaś płyta, czy tylko jedna wtedy? Nie wiem, nie znam się na tym do końca. Teraz zobaczymy tą płytę. Ponoć jest bardzo w opłakanym stanie. Za grę dałem pięćdziesiąt pięć złotych plus wysyłka pięć złotych. Pokażę to wszystko gdzieś może tutaj w rogu, czy gdzieś tutaj na filmiku, jak się uda. Teraz zobaczmy jej stan. Jest tutaj pęknięta w różku. Moim zdaniem to nie przeszkadza ogólnie. Trochę widać mojego tutaj pokoju, ale jest, jest porysowana. Jest, ale to są rysy moim zdaniem takie, co idzie jeszcze uratować. Powiem wam szczerze. Ogólnie mam znajomego, który tak czyści na tip-top takie gierki. Tam ma tą maszynkę do czyszczenia. I może mu podrzucę ją. Zapewniał mnie sprzedający, bardzo zresztą miły i pozdrawiam go, jakby tam oglądał. Bardzo miły, dał się ugadać na cenę, bo miał wyżej wystawione. Ja zacząłem się z nim targować, ponieważ stan tej Castlevanii był może trochę taki, jaki jest. O, teraz mam obie Castlevanie, jak to widać na filmiku. To jest ta pierwsza chyba, co wyszła na PlayStation dwa i druga. Zaraz zobaczymy sobie, kiedy to wyszło. W dwa tysiące czwartym roku ta Castlevania. A ta Curse of Darkness wyszła w dwa tysiące dziewiątym. W tą trochę pograłem, tam z parę misji nawet. I mi się spodobała. A do kolekcji chciałem mieć Castlevanię tą, więc i też pewnie pogram, bo to jest trzy D Castlevania. Widzę po screenach elegancka. Jak można tutaj zobaczyć. Troszeczkę.
Bardzo fajnie. Cena też myślę, że zadowalająca mnie i w ogóle całe to wszystko. Wow, to się stało ze zoomem. Coś się stało z zoomem w telefonie. No, coś go rozmazało przed chwilą, przepraszam. No. Tu zobaczymy tą instrukcję. Może już tak szczególnie chyba tej gry nigdy nie pokazywałem. Ale zobaczymy instrukcję. Czy też, też jest? To jest jeszcze fajniejszy <laughs> ten na środku taki plakacik, ale elegancko to wygląda. To były instrukcje kiedyś. O, ale tu jest jednak dwustronne. Tu niestety tak samo pudełeczko, tak samo pudełeczko, jak i yy, w pudełeczku menu, tutaj to wszystko na pudełku, na okładce jest po niemiecku, tu akurat ta wersja, ale gra jest po angielsku do wyboru. Bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że z tą to będzie to samo. No i mam y, dwie Castlevanie, które wyszły na PlayStation dwa. Nie wiem, czy jeszcze jakaś wyszła. Jak ktoś wie, to zapraszam do komentarzy. Bardzo się jestem z tego zadowolony, z tej Castlevanii. Nie wiem, jak to tam widać na filmiku ją tu, ale myślę, że jest gitara. Bardzo jestem z niej zadowolony. Jednak te rysy naprawdę nie są takie mocne. Tak jak zapewne sprzedający. Nie są aż takie, żeby może nie odpaliła. No. Może będzie ciężko, zobaczymy. Ale mam nadzieję, że da radę uratować ją do końca. Yy, bardzo yy, fajnie, że takie coś się mi udało zdobyć. No, dziękuję Wam za uwagę. Byliście na kanale Ucholek i cała reszta. Jedna giereczka na unboxingu. Chciałem ją tak właśnie otworzyć samotną. Nie szukać innych paczek, nie czekać na inne paczki, które idą już w niedalekiej przyszłości będą na filmiku. Zapraszam do reszty materiału na moim kanale. Zapraszam do live'ów i do Discorda. Yy, oto kolekcja na PlayStation dwa wzbogaciła mi się o Castlevanię. Ja byłem Ucholek i żegnam się z Wami. Cześć, dziękuję Wam za uwagę.